Zagrajnik T V.
No, to dzisiaj pogadamy sobie o pełnometrażowym filmie pod tytułem G T A. W sensie nikt go nie kręci, nie ma nawet żadnych planów i spokojnie Uwe Boll nie wraca z emerytury. Film G T A powstał już dawno temu, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. I jest to film niesamowicie słaby. Na szczęście wy nie musicie go już oglądać, bo ja zrobiłem to za was. Nie dziękujcie.
Look out, Vegas, we're coming in.
Grand Theft Auto, directed by and starring Ron Howard.
Well, hell.
Zacznijmy może od tego, że to film Rona Howarda, znanego między innymi z Pięknego Umysłu, Kodu Da Vinci czy Willow i którego najnowszy film trafi do kin już w przyszłym miesiącu. Tak jest, mowa tu o Hanie Solo. Grand Theft Auto był pierwszym filmem Rona i choć rzecz jasna nie można go rozliczać za ten debiut zbyt surowo, miał wówczas tylko dwadzieścia trzy lata, to jednak warto pamiętać, że nie tylko zagrał on w nim główną rolę, ale także napisał do niego scenariusz i był jego reżyserem. Film ten pod każdym względem był więc debiutem Rona i z całą pewnością jako taki przez długi czas miał on dla niego ogromne znaczenie. Jak łatwo się domyślić, G T A pełne jest szaleńczych pościgów, wybuchów i kradzieży aut. Mamy tu najdziwniejsze pojazdy, helikoptery, karambole i cały zestaw szaleńców. Czyli wypisz, wymaluj, typowa komedia romantyczna dla nastolatków. Cała historia zaczyna się w momencie, w którym Pola oświadcza swoim rodzicom, że wychodzi za mąż za Rona Howarda i właściwie guzik ją obchodzi, co oni sobie o tym myślą.
I'm not marrying Collins Hedgeworth. I'm marrying Sam Freeman just as soon as we can get to Las Vegas.
Niestety, ponieważ jej ojciec ma najwidoczniej na imię Janusz, a mama Grażyna i na dodatek wszystko wskazuje na to, że mentalnie nadal tkwią w średniowieczu, wpadają oni w szał, bo przecież zaaranżowali już zaręczyny z najbogatszym typkiem w mieście, który, jakżeby inaczej, jest jednocześnie największym bucem. Więc Pola się wkurza, też bym się wkurzył, kradnie ojcu auto i ucieka z Ronem Howardem do Vegas, by natychmiast wziąć ślub. Jeżeli uważacie, że brzmi to głupio, to macie rację. Na szczęście w tym miejscu kończy się właściwa fabuła filmu, a rozpoczyna się trwający całą jego resztę pościg. Który właściwie jest jeszcze głupszy niż fabuła, więc chyba nie na szczęście. Musicie wiedzieć, że niskobudżetowe kino sensacyjne z przełomu lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych rządziło się pewnymi specyficznymi prawami. Większość filmów wywodząca się z tego nurtu opierała się otóż na tym samym, czyli na długich pościgach i dużej ilości psujących się aut naraz. Może auta były wtedy tak tanie, a może Amerykanie takich nie lubili, że mieli ochotę się na nich wyżyć, tego nie wiem. Faktem jest jednak, że na każdy dobry film tego rodzaju, jak na przykład Blues Brothers, przypadało z dziesięć generycznych filmideł, o których dziś nikt już nie pamięta. Filmów pokroju G T A.
Pola i Ron Howard kradną więc auto i wyruszają w podróż do Vegas, a wściekły Janusz dzwoni do detektywa, by ten złapał ich w tajemnicy przed policją, bo Janusz planuje zostać prezydentem czy tam innym burmistrzem, nie chce, by skandal zepsuł jego reputację. W tym samym czasie Grażyna dzwoni do byłego już narzeczonego Poli, by powiedzieć mu o jej ucieczce. Koleś jest bogatym bucem, więc oczywiście ma kompletnego świra, wpada w szał i sam także rusza w pościg.
Collins?
Bogaty buc szybko dogania Polę i Rona Howarda. Chwilę gadają, koleś dostaje kosza, po czym zwalnia, zjeżdża na pobocze i dachuje. Bo tak. Wkurzony dzwoni do radia i prosi speakera, by przekazał, że da dwadzieścia pięć tysięcy dolarów pierwszej osobie, która złapie Polę i sprowadzi ją do domu. Ponieważ nic w tym filmie nie ma sensu, a do tego wszystko ma być śmieszne, nikogo nie powinno dziwić, że chorobliwie nadopiekuńcza mama bogatego buca rusza za nim, by go... E, uratować? Najwyraźniej koleś rzeczywiście ma jakiś problem. Ale to właśnie ta matka jest najgłupszą postacią w filmie. Najpierw bez żadnego wyraźnego powodu zjeżdża z ulicy i uderza prosto w jedyne drzewo w okolicy, a potem odmawia współpracy z policjantem, który był świadkiem tego zdarzenia i ucieka na jego oczach z miejsca wypadku. W końcu to głupie babsko uderza policjanta, gdy ten próbuje ją aresztować, bo najwyraźniej nie ma pojęcia, że za takie rzeczy idzie się siedzieć na dobrych kilka lat. I dobrze, niech gnije w sztumie. Tak naprawdę jednak to nie ona jest tu najgłupsza. Najgłupszy jest ten pastor. Gdy tylko słyszy, że jakaś wariatka wydziera się, że da dwadzieścia pięć tysięcy dolarów temu, kto uratuje jej syna, koleś z miejsca kradnie auto tego nieszczęsnego policjanta i rusza w pościg.
Amen. twenty-five thousand dollars. Now that's a lot of Bibles, baby.
Jesus, my vehicle!
Klecha łachy na hajs, to <laughs> nie mogę, ale śmieszne. Tak zwany komizm tej postaci polega na tym, że jadąc autem cały czas nadaje ona przez megafon kazania.
I am not in the service of the law, but in the service of the Lord.
<laughs> Ponieważ tytuł filmu Grand Theft Auto zobowiązuje, co chwilę ktoś kradnie tu komuś auto i to wszystko jest takie śmieszne. Pomijając fakt, że nie jest. Więc najpierw Pola kradnie auto tacie, potem bogaty buc kradnie auto z salonu, a chwilę później jakiemuś biednemu człowiekowi na stacji benzynowej. Pastor kradnie auto policjantowi, dwóch wsiowych głupków kradnie auto młodej parze, gdy ci się z tyłu ten teges. Jakiś głupi detektyw kradnie auto dwóm spotkanym głupkom i tak dalej. I po każdej takiej kradzieży nieodmiennie następuje kolejny etap pościgu, który za każdym razem wygląda tak samo. Najpierw ktoś lokalizuje na drodze zakochaną parę, potem ich, no, Goni. I to jest ta najnudniejsza część, bo dwa auta po prostu jadą, mimo że operator stara się robić co tylko się da, by wycisnąć z tego jakieś emocje. A potem dzieje się coś, co uniemożliwia goniącej w tej chwili osobie dalszy pościg. Najczęściej jest to jakiś wybuchający most, wybuchające słupy średniego napięcia, czy jakiś inny wypadek. A potem pojawia się kolejna goniąca osoba i tak w kółko Macieju. Emocje są przy tym żadne, także dlatego, że mimo pseudokomediowej konwencji cały czas mamy w tyle głowy i co z tego? I co z tego, że ich złapią? I co im zrobią? Pobiją ich? Zwiążą i zawiozą do Janusza? A nawet gdyby tak było, to przecież Pola i Ron Howard w końcu i tak będą wolni, bo to Ameryka, i znowu pojadą do Vegas. Nic nie może im się stać, nikt z goniących ich nie może zrobić im nic złego i my to wiemy. I właśnie dlatego cały ten szalony pościg mamy kompletnie gdzieś. Zapytacie pewnie w takim razie, co z tym wsiowym przygłupem, który rzuca na oślep dynamitami? Po pierwsze, to rzeczywiście głupek i w przeciwieństwie do pozostałych postaci twórcy nie zadali sobie nawet trudu, by w jakikolwiek sposób wyjaśnić jego motywację. Koleś po prostu rzuca dynamitami w co popadnie i już, nie interesuj się. A po drugie, typek trafia tymi ładunkami we wszystko poza samochodami, więc i tak się nie liczy jako realne zagrożenie. Swoją drogą Ron Howard zażyczył sobie w filmie scenę z eksplodującym straganem z owocami. No wiecie, to zawsze fajnie wygląda. Eksplozje, owoce. Sęk w tym, że przez dziewięćdziesiąt procent czasu akcja filmu toczy się na pustyni, żeby było taniej. Co w takim wypadku wykombinował Ron Howard? Cóż, ustawił na poboczu stragan z owocami. Po prostu, na nasz szalony wsiowy przygłup rzucił w niego dynamitem i proszę, oto scena. Wracając jeszcze na chwilę do scen pościgowych. W dawnych czasach, gdy nikomu nie śniło się nawet o C G I, a każda scena akcji nagrywana była na żywca, popularnym trikiem było przyspieszanie scen pościgu, by wyglądało, jakby auta jechały znacznie szybciej, podczas gdy w rzeczywistości utrzymywały bezpieczną dla filmowców prędkość. Trik ten stosowano nawet w największych blockbusterach pokroju Terminatora, ale rzecz jasna, żeby wyglądał on wiarygodnie, trzeba było stosować go z umiarem. Ta, tego umiaru w G T A zabrakło, więc co chwilę oglądamy sceny takie jak ta. Więc jadą tak przez tę pustynię, ludzie ich gonią, a my ziewamy z nudów, gdy nagle dzieje się coś, czego kompletnie byśmy się nie spodziewali. Na krótki moment pojawia się fabuła.
I'm just telling you that it was handled all wrong.
Pola i Ron Howard mają otóż sprzeczkę, bo Ron Howard zaczyna wątpić, czy cały ten ślub ma jeszcze sens. W sumie słusznie. I naprawdę wolałbym, żeby nikt sobie jednak o tej nieszczęsnej fabule nie przypominał, bo jedyne, z czym pozostawia nas ta nędznie napisana i zagrana pseudockliwa scena, to poczucie zażenowania. Ale tak w ogóle to szacun dla Rona Howarda, że napisał dla siebie film, w którym sam obsadził się w roli nudnego buca.
Hmm, pewnie chciał się pomigdalić z Nancy. Film wieńczy dziesięciominutowa scena Destruction Derby, w której wszyscy rozwalają nawzajem swoje auta i nikt nie sili się już nawet, żeby nadać temu choćby pozory sensu. No i na sam koniec mamy jeszcze tę arcykomiczną scenę. Ślub i, nie wiem, zajawkę kolejnej części? Chwała Bogu, że nigdy nie powstała. I takie właśnie jest to G T A. Nudne, głupie i... i właściwie tyle. Nudne i głupie. Boże, nie sądziłem, że kiedykolwiek powiem coś takiego o G T A. Ale pewnie jesteście ciekawi, czy ten film ma jakikolwiek związek z ukochaną przez wszystkich serią G T A. Cóż, jakiś tam ma. Pomijając fakt, że są tu auta i że wszyscy je kradną, to jest tu sporo pojazdów, które znamy choćby z Vice City. Rzecz jasna, to czysty przypadek, bo akcja Vice City toczy się w latach osiemdziesiątych, a film powstał w latach siedemdziesiątych. Wygląda jednak na to, że przynajmniej dwie sceny z filmu były dla ludzi z Rockstar Games inspiracją. Spójrzcie tylko na to. Koleś kradnie samochód i pierwsze co robi, to wjeżdża w pierwszą lepszą rzecz stojącą nieopodal. O, a tutaj auto wybucha, bo było zbyt poobijane. No czyż nie jest to znajomy widok dla każdego fana G T A? Ale żarty na bok. Tak naprawdę jedyne, co łączy ten film z ukochanym przez wszystkich G T A, to sprawa sądowa, jaką wytoczył Take-Two Roger Corman, producent filmu. Jak powiedział w wywiadzie dla portalu Creative Screenwriting, właściwie to pozwałem twórców gry, którzy ukradli nasz pomysł. Wygraliśmy tę sprawę i dali mi trochę pieniędzy. Zachowałem więc prawo do przygotowania remake'u filmu, ale sposób, w jaki zostało to opisane w umowie, jest nieco mglisty. Moi prawnicy studiują tę umowę, żeby upewnić się, że bez żadnych wątpliwości możemy stworzyć ten remake i ja ten remake stworzę. Niedługo po publikacji wywiadu do redakcji portalu napłynęło oświadczenie Take-Two na ten temat o następującym brzmieniu. Pan Corman złożył szereg niedokładnych oświadczeń dotyczących rozwiązania jego uciążliwego procesu sądowego przeciwko Take-Two z dwa tysiące czwartego roku, ale w szczególności chcielibyśmy się odnieść do dwóch z nich. Jego fałszywych twierdzeń dotyczących zawartości naszych gier i rzekomego prawa do nakręcenia remake'u jego filmu z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. Film pana Cormana, zatytułowany Grand Theft Auto, jest romantyczną komedią, w której zakochana para ucieka do Las Vegas i nie ma w nim absolutnie żadnego podobieństwa do żadnej z popularnych gier serii G T A. Sugerowanie, że wszystko w słynnej serii gier Rockstar Games opiera się na filmie pana Cormana, jest śmieszne.
Ponadto Take-Two ma wszelkie prawa do filmów związanych z serią G T A. Take-Two może podjąć i podejmie odpowiednie kroki prawne przeciwko każdemu, kto spróbuje wykorzystać naszą własność intelektualną, próbując nakręcić nowy film pod tytułem Grand Theft Auto. W rzeczywistości Take-Two już kilkakrotnie podejmowało działania prawne, aby uchronić swoje prawa przed tymi, którzy chcą rzekomo odtworzyć film pana Cormana. Wszystkie te projekty zostały następnie porzucone. Nie chcemy być w publicznym sporze z panem Cormanem, jednak niedokładne informacje opublikowane w tym artykule wymagały korekty, ponieważ są cytowane jako faktyczne w wielu źródłach wtórnych. W związku z tym oświadczeniem myślę, że między bajki można włożyć plotkę, jakoby Take-Two wykupiło wszelkie prawa do filmu Rona Howarda. Zwyczajnie nie musiało tego robić i tak mając niesłychanie silne argumenty we wszystkich potencjalnych sporach. Wszystko wskazuje też na to, że raczej nie mamy co liczyć, że kiedykolwiek powstanie oficjalna filmowa adaptacja G T A. Rockstar bowiem obawia się, że taki film prędzej zaszkodziłby marce niż przyniósłby jej korzyść i trudno się temu dziwić, patrząc na jakość dotychczasowych adaptacji gier. Włodarze firmy wielokrotnie wspominali też, że po prostu baliby się oddać kontrolę nad swoją marką reżyserowi i scenarzystom, którzy mogliby nie rozumieć ich wizji. Wracając jednak do filmu Rona Howarda, czy rzeczywiście był on aż tak zły? W swoim czasie nie. W końcu zarobił piętnaście milionów dolarów i to przy budżecie rzędu sześciuset tysięcy. Minęły jednak cztery dekady, kino zmieniło się nie do poznania i dziś nie da się tego oglądać. Więc jeżeli ktoś powie wam znowu, że kiedyś to było prawdziwe kino, to wiedzcie, że nie. W każdej epoce są filmy wybitne, dobre, średnie i słabe. G T A było średnie, a dziś jest zwyczajnie nędzne. Na szczęście mamy i dobre G T A. Czy jest tu ktoś, kto widział film G T A? A może jakiś szaleniec chciałby go teraz zobaczyć? Piszcie w komentarzach i głosujcie w ankiecie. O, nadal tu jesteście. To chyba znaczy, że podobał wam się ten film. A jeżeli tak, to wbijajcie na Patronite i pomóżcie nam uczynić zagrajnik jeszcze lepszym. Pośród naszych celów jest między innymi zakup konsol i utworzenie małej redakcji, co będzie oznaczać jeszcze więcej filmów. No i wbijajcie do naszego sklepiku obczaić smocze graskotki i dziękuję obecnym patronom. No i cóż, trzymajcie się!